Cześć, dziś chciałem się zastanowić, czy wideorejestratory w formie nakładki na lusterko, taki jak ten na przykład, to jest siedemdziesiąt mai S pięćset, no ale na przykład są jeszcze M G B Line, są Xblitz, jest tego trochę na rynku. Czy tego typu wideorejestratory mogą zastąpić lusterko i kamerę cofania? No to po kolei. Mamy teraz włączony obraz z przedniej kamery. Wyłączymy sobie ten obraz. Lusterko z tego jest całkiem niezłe. Więc tak, taka nakładka na lusterko po wygaszeniu monitora może zastąpić typowe lusterko. Całkiem nieźle na tym widać. No ale czy może zastąpić kamerę cofania? No to jedziemy dalej. Zmieniłem teraz obraz na widok z kamery cofania. Zrobiłem to ręcznie, ale spokojnie urządzenia tego typu rejestratory mają taki przewód, który się podłącza pod lampę wstecznego biegu i w momencie, kiedy włączymy bieg wsteczny, to automatycznie zawsze włączy się widok z tylnej kamery, z kamery cofania. No i zobaczcie, jest obraz, całkiem fajnie to wygląda. Kamera zamontowana jest na zewnątrz, dlatego ten obraz jest bardzo ładny. Ale tu mam kamerę cofania fabryczną, typową. No niestety widzicie takie pasy, pewnie to częstotliwość troszeczkę jest niedobrana, no ale nieważne. Zobaczcie, tu jest dużo większy kąt widzenia. Zobaczcie, jak daleko jest ten samochód, a jak blisko jest tu. Gdybym bazował na tym widoku, to już nie bardzo chciałbym cofać, a tam jeszcze jest kupę miejsca za samochodem. Widać to na tej kamerze. Zresztą tak to wygląda realnie. No to wycofajmy kawałek. Zobaczcie. Na wideorejestratorze to właściwie należałoby się już zatrzymać, a na kamerze cofania mamy jeszcze dużo miejsca. No tutaj to już w tyłek wjechałem. A tu jeszcze spokojnie mogę cofać. No dobra. Jeszcze tam jest parę, parę centymetrów, milimetrów, ale już nie będziemy cofać dalej. Odjadę. No i dlaczego tak się dzieje? No po prostu tylna kamera, która ma służyć jako wideorejestrator, żeby była sensowna, nie może mieć zbyt dużego kąta widzenia, bo wszystko będzie oddalone, będzie mało czytelne. Ta kamera, która jest akurat w tym egzemplarzu, pokażę Wam, to jest ta kamera i ona widzi mniej więcej kartkę papieru taką A cztery z odległości, z odległości dwunastu centymetrów. Sprawdziłem to wcześniej, bo teraz jest wiatr, więc trochę niewygodnie by to było sprawdzać, ale mniej więcej sprawdziłem to z około dwanaście centymetrów obejmuje taką kartkę papieru. To jest za duża odległość, żeby kamera miała dobry kąt widzenia. Ta fabryczna kamera cofania widzi kartkę papieru z odległości mniej więcej ośmiu centymetrów i to już jest taki kąt widzenia, który pozwala właśnie tej kamerce bardzo ładnie pracować jako kamera cofania. Można poprawić oczywiście użyteczność tej kamery z wideorejestratora, jeżeli ją sobie po prostu opuścimy troszeczkę w dół.
Czyli nakierujemy tak, żeby może ona widziała linię zderzaka. Jedną ręką mi się to chyba nie uda zrobić. Maksymalnie co się dało. Zresztą to jest kwestia montażu. Myślę, że montując taką kamerę można sobie mm, tak to ustawić, żeby ona bardziej w dół patrzyła. No i zobaczcie teraz, widzę ziemię. Nie wiem, czy trochę nie przesadziłem jednak. No i cofamy. No i teraz jako kamera cofania jest ok, ale jako wideorejestrator yy, no beznadziejna sprawa. Więc wniosek jest taki. Jeżeli chodzi o wideorejestrator, który ma też tą tylną kamerę, która ma służyć jako kamera cofania, no to te pierwsze ustawienie, gdzie ona jednak patrzyła sobie tam w tył, jest bardziej użyteczne, no bo po prostu będzie to pracować jako wideorejestrator i trochę nam też pomoże przy cofaniu, po prostu zobaczymy, czy jest przeszkoda, czy jej nie ma, natomiast nie odległości z tej kamerki nie ocenimy, ale będzie widać po prostu, czy tam możemy cofać, czy nie, no, czy, czy jest przeszkoda, czy jej nie ma, czy jakieś dziecko tam się nie bawi, czy nie stoi tam jakiś słup, kosz, duży kamień. Więc pod tym względem jest ok. Czy tego typu rozwiązania są w porządku? Hmm. Powiem tak, jak potrzebujesz kamery cofania, takiej porządnej kamery cofania, no to ten rejestrator tego nie zastąpi. Natomiast jeżeli nie jest ona, nie jest ona aż tak niezbędna, traktujesz to po prostu jako dodatek, jako taka pomoc, to tak, to spokojnie można taki wideorejestrator zamontować. Wtedy zobacz, nie trzeba dodatkowego monitora nigdzie kleić na kokpicie. Masz to wszystko na lusterku, więc wygląda to w miarę schludnie i coś takiego mogę zarekomendować. Jeżeli chcecie takich rad więcej, no to piszcie komentarze, co byście chcieli wiedzieć, jeżeli chodzi o taką elektronikę użytkową do samochodów. Na dziś to tyle. Po te i inne produkty zapraszam na sklep hadron kropka p l. No, teraz się mogę pożegnać. Trzymajcie się, do następnego filmu. Cześć! Tu w garażu widać to jeszcze lepiej, zobaczcie. Tu jest tyle miejsca z tyłu. Tu jest tyle miejsca z tyłu. No i cofamy. Bo tu już praktycznie miejsca nie ma. A tu, proszę bardzo, jeszcze ładnie. Tu już wjechałem w barierki. No, także tamtego.